Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj zapraszam na denko. Lipiec, koniec lipca, jeszcze udało mi się załapać, także zobaczmy, co udało mi się zużyć i co fajnego udało mi się zużyć. I chyba zacznę od maseczki w ogóle, którą zrobiłam sobie dzisiaj rano i była obłędna. Wrzucę Wam tutaj zdjęcie, jak wyglądała, bo nie spodziewałam się, że będzie taka ładna. To jest jedna z tych maseczek, którą przywiozłam teraz z Polski od siostry. I ona po prostu była taka piękna, właśnie jak muszla, czy mi się bardziej skojarzyło z ogonem syreny. Taka bardzo błyszcząca, właśnie to jest holografik, także nawilżająca ta jest maska jest i po prostu była genialna, tak mi się strasznie podobała i mam jeszcze jedną, więc muszę sobie kupić więcej tych, jak będę w Polsce teraz. Zużyłam peeling z Perfecty i to jest słodki banan, kremowy peeling do ciała. Jak lubicie zapach banana, to jest coś dla Was. Ja bardzo lubię, bardzo, odkąd pierwsza spróbowałam szamponu bananowego z The Body Shop. Potem była jeszcze maska z Kalosa bananowa. Wszystkie te bananowe produkty dla mnie są super. I ten peeling był taki mega, mega kremowy, taki gęsty balsam z peelingiem na tej zasadzie. Super, super mi się sprawdził, nigdy go wcześniej nie miałam. Zużyliśmy taki żel Palmolive, znalazłam jakiś taki ładny z algami i z kwiatem lotusa. Także ładnie pachnący żelik. O, to też przywiozłam teraz z Polski kawowe płatki pod oczy z kwasem hialuronowym i z kofeiną. Super, super rewelacja, uwielbiam, uwielbiam po prostu dla mnie weekend i maseczki. To jest najlepsza rzecz. Zużyłam mgiełkę jedną. <laughs> Zaczęłam w końcu zużywać mgiełki. I ta była z Indigo Seven Heaven, to jest zapach bardzo słodziutki, jeżeli lubicie. Ja mgiełki używam na co dzień, perfumy na przykład do pracy albo jak gdzieś wychodzimy, a mgiełki lubię sobie po prostu tak na co dzień, jak jestem w domu, używać, żeby też ładnie pachnieć, wiecie. I ta była śliczna. Bardzo fajna maseczka z Bielendy. W ogóle te serie są super. Malinowa przepięknie pachnie. Teraz mam właśnie piankę do twarzy, tą malinową jest super. 99% składników pochodzenia naturalnego, nawilżająco kojąca z ekstraktem malin, hydrokompleks i kwas hialuronowy. To jest ta, którą wiecie, nie na maskę, tylko normalną. Mało mam tych maseczek i tak dziwnie się je nakłada, jak jestem przyzwyczajona teraz do tych w płachcie. I nie wierzę, na początku w ogóle nie mogłam się do nich przekonać. Jakoś tak, nie wiem, takie friki były trochę, że to na całą twarz się nakładało, a teraz tylko te najbardziej lubię, także te też są fajne i dalej je lubię nakładać, ale wiecie, potem trzeba to zmywać i to już jest, wiecie, więcej do roboty, ale ja mam sobie Ja sobie lubię układać w kolejności maseczki, tak przeplatać właśnie trochę w płachcie, trochę w takie i tak, żebym wszystkie zużywała równo. Mydełko zużyliśmy, Palmolive to do uzupełnienia, bardzo lubię. To jest olejek pianka do demakijażu, bardzo fajny, to też właśnie używałam w Polsce, jak teraz byłam. Z Lirene, każdy typ skóry i tu jest Rose Hydrolat w środku, 98% składników naturalnych. Ja to używałam głównie jako po prostu produkt do mycia twarzy, ale przez to, że on rozpuszcza, bo testowałam właśnie w Polsce, czy mi rozpuści makijaż i rozpuszcza, ale przez to on jakby lepiej domywał wszystko, co jeszcze mi tam co zostało po zmywaniu makijażu, także takie jeszcze ekstra domywanie makijażu. Bardzo fajny produkt, delikatny. Właśnie to jest 100% hydrolat z róży i olejek z dzikiej róży. Bardzo fajny, bardzo Wam serdecznie polecam ten produkt. Kolejna maska, to też przywiozłam z Polski. Tak, zwykle te nowe wkładam jakby na koniec i używam najpierw te starsze, ale one były takie wszystkie ładne, że musiałam je od razu <laughs> zużyć. I tu mam właśnie z Isany, to też właśnie teraz przywiozłam jednorożec, wyciąg z wanilii i oczaru. Także była bardzo fajna i taka właśnie kolorowa w jednorożce. Nie mam jakoś super dużo produktów w tym miesiącu. Wydaje mi się, że w tamtym miałam strasznie dużo, ale wydaje mi się, że był dłuższy okres w ogóle. Krem do twarzy zużyłam z From Nature. To są te produkty, które kupuję w TK Maxie. Do tej pory nie udało mi się jeszcze znaleźć tego toniku, bo on był taki fajny. Ale kiedyś stwierdziłam, że wypróbuję krem z kolagenem i z miodem, także chciałam spróbować i był naprawdę, naprawdę fajny. Delikatny, super pod makijaż, ja go używałam na dzień i na noc i na pewno jeżeli jeszcze spotkam te produkty, to po nie sięgnę, bo były naprawdę bardzo fajne. Maseczka również, tą przywiozłam z Polski, ale ją też miałam i one są bardzo fajne. One są bez nadruków, ale bardzo dobrze nawilżają. Ja nie wiem, ale uwielbiam te maski i jeszcze jak są tak mega dobrze nawilżone, ja zawsze wyciskam wszystko z tej maski później i nakładam to na szyję. Ta jest nawilżająca z kompleksem z alg, bardzo fajna. Miałam też maseczkę z oczyszczającą, tą wiecie, z Biedronki, bardzo fajna. Ta była z matchą tea i z wodą bambusową. Bardzo fajny nadruk, bardzo lubię. A zużyliśmy też piankę, najczęściej kupuję męską, bo są po prostu tańsze. Zużyłam jeszcze, i są jeszcze dwie maseczki, to Wam od razu pokażę. Rainbow Cake to jest jedna z poprzednich jeszcze maseczek właśnie, która czekała. Była fajna, była bardzo kolorowa, ale bardzo dobrze nawilżała i ta jest Sweet Sponge Cake, pewnie nawilżająca. I jeszcze jedną z Biedronki, tutaj mamy żyrawkę, Wygładzenie, ekstrakt z kawy, woda figowa. Bardzo je lubię. Zużyłam jeszcze podkład z Claresy, bardzo fajnie mi się sprawdził, na pewno do niego jeszcze wrócę. Pretty Please Satin Matte Foundation. Ja miałam w kolorze Light Medium i był naprawdę fajny, bardzo ładnie na twarzy wyglądał. Idealny kolor, taki lekko opalony, tak jak ja sobie opalam twarz kropelkami. Bardzo fajny podkład i naprawdę bardzo się polubiłam z tą firmą Claresa. Ostatnie dwa te kremiki w końcu je zużyłam, tak się cieszę, bo one były średnio, naprawdę średnio nawilżające. Zapachy, nawet szkoda mówić w ogóle, jakim były zapachu, bo praktycznie nie pachniały w ogóle, także szkoda, bo gdyby one były takie, wiecie, mega pachnące, jak rzeczywiście te owoce, które są tutaj napisane, to byłyby super. To było z zestawu z TK Maxa. No niestety słabo nawilżały i słabo pachniały. I ostatnia pomadka również z tego zestawu, wiśniowa i nie, White Cherry to czereśnia. I też kiepsko nawilżała, kiepsko, nie pachniała w ogóle, także cieszę się, że w końcu zużyłam, teraz używam tej z Harry'ego Pottera i ona jest taka fajna i w ogóle w pracy siedzi przede mną dziewczyna, która też jest fanką dużą Harry'ego Pottera i już mi się pytała, gdzie kupiłam taką fajną pomadkę, także muszę jej przywieźć z Polski. I tak, zużyłam jeszcze trzy rzeczy. Po pierwsze, najlepszy żel do brwi. Nie mam właśnie zrobione. Nie wiem, dlaczego ten mi się bardzo szybko skończył. Wydaje mi się, że pierwszy miałam mega, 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 mega długo i jak już chciałam go skończyć, to już miałam ten kupiony, a on cały czas był. Kupiłam drugi i mam wrażenie, że nie wiem, niecały miesiąc i już się skończył. Nie wiem, o co chodzi, bo już nie mogłam z niego nic wydobyć. Na pewno jak go kupowałam, to był, wiecie, zapakowany w tą folię, więc na pewno nie był otwierany. Nie wiem dlaczego, jakoś tak mi się szybciej skończył. Ta szczoteczka jest super, przede wszystkim właśnie z tą szczoteczką, o tą szczoteczkę chodzi, bo dzięki niej możecie sobie te brwi tak, wiecie, ułożyć dokładnie tak, jak chcecie. I tak jak mam ten żel czasami, tak jak jestem w domu, nie do pracy, używam ten żel z Claresy, który nie jest taki dobry. Muszę go w ogóle nałożyć, trochę poczekać, aż trochę wyschnie. I takie nakładanie, wiecie, palcem czy coś, ja wtedy używam tej szczoteczki, żeby sobie go ułożyć, ale nie, po prostu ten Gosh Brown Leaf Lamination Gel jest po prostu najlepszy na świecie. I mam dwa błyszczyki. Jeden to zapomniałam, jak robiłam porządek w kosmetykach, wywalałam te wszystkie stare, zapomniałam o nim, także ląduje on tutaj teraz. I to jest błyszczyk z Chanel. Piękny, taki koralowy, błyszczący, ale on ma tyle lat, że to już byłoby niefajne nakładać go na usta.
Szkoda, no one są też duże, także ja go dużo używałam naprawdę wcześniej, ale no wiecie, miałam dużo innych pomadek, także niestety ten ląduje w koszu w numerze 146, no przepiękny był taki koralowy, błyszczący. I zużyłam tą miniaturkę z Diora. Ja dostałam ją w zestawie od dziewczyny urodzin, dostałam perfumy Diora i tam była kosmetyczka i właśnie ten mały błyszczyk to jest taki powiększający usta, ale on tylko tak bardzo delikatnie tak mrowi te usta, tak, ja nie lubię tego efektu, ale ten był ok, taki po prostu nawet nie mrowienie, tylko tak no coś tam czuliście na tych ustach. Ale jest przepiękny, taki naturalny, bardzo były takie zdrowe, soczyste te usta wyglądały. Ciężko niestety nie da się wyciągnąć wszystkiego naokoło, bo opakowanie jest po prostu malutkie i nie da się tego, wiecie, wydłubać. Ile mogłam, tyle zużyłam. Ale bardzo, bardzo lubię błyszczyki z Diora. Kiedyś kupowałam właśnie takie jasne róże i one były naprawdę fajne. Także zużyłam ten. Idealny był do pracy właśnie, żebym tylko tak nabłyszczyła usta. I to tyle. Tyle denko dosyć małe w tym miesiącu. Jak Wy to oglądacie, to ja już jestem w ogóle w Polsce, także następny filmik, jaki się pojawi, to już będzie z Polski, z urlopu. Także mam nadzieję, że wpadniecie obejrzeć. Ja Was pozdrawiam bardzo, kochani, serdecznie i do zobaczenia już niedługo. Pa!